Oczywiście najczęściej pojawiają się pytania o hierarchię i kompetencje poszczególnych organów. W systemie demokratycznym oczywiście wygląda to bardzo prosto i możemy to przedstawić na następującym schemacie. Oczywiście musimy pamiętać, że następują tutaj tak zwane sprzężenia zwrotne. I tak, zgromadzenie powołuje sekretarzy. O. Z kolei przewodniczący po zasięgnięciu opinii ekspertów może tych sekretarzy odwołać. Eksperci z kolei mają ścisły kontakt z rządem, ze związkami zawodowymi, z partiami i z organizacjami społecznymi. Te z kolei mają ścisły kontakt na sekretarzy, którzy są poszczególnymi członkami poszczególnych organizacji, rządu, związków zawodowych i partii. Podobna sytuacja ma się ze zgromadzeniem, proszę Państwa, ponieważ zgromadzenie wybierane jest przez komitety lokalne. O, tak. Z kolei zgromadzenie może wybrać przewodniczącego, który może to zgromadzenie natychmiast odwołać. W tej sytuacji wszystkie partie i organizacje społeczne odwołują swoich przedstawicieli z rządu i ze zgromadzenia. A wówczas komitety lokalne rozwiązują zgromadzenie i odwołują przewodniczącego. A wówczas, proszę Państwa, no cóż, wówczas to nieodzownym jest powołać króla.